Każdego dnia jesz i pijesz coś, co dosłownie zabija twój testosteron i niszczy twoje zdrowie. Znajduje się to w jedzeniu, ubraniach i kosmetykach, których używasz codziennie. A tym czymś jest plastik. Pierwszy raz o tym słyszysz? Nic dziwnego, może komuś po prostu zależało na tym, żeby utrzymywać cię w niewiedzy. Mikroplastiki, nanoplastiki, ftalany czy B P A przyczyniają się do zaburzeń hormonalnych, bezpłodności czy nawet zwiększonego ryzyka nowotworów. A potwierdza to wiele metaanaliz i badań naukowych. Jedzenie, które kupujesz w markecie, jest dosłownie przesiąknięte tymi paskudztwami. Według badań i statystyk zjadasz średnio pięć gram plastików tygodniowo, a paragon, który wsadzasz do kieszeni po zrobieniu zakupów, to czyste źródło B P A tuż obok twoich jąder. A bielizna, którą nosisz codziennie, jest zrobiona w dużej mierze z poliestru. A te szkodniki, przypominam, mają zdolność do przenikania przez skórę. Kiedy trafiają do twojego organizmu, mogą atakować komórki Leydiga, czyli te odpowiedzialne za produkowanie testosteronu w jądrach. Więc jak tu nie zwariować, kiedy plastik otacza nas dosłownie wszędzie? Ciężko będzie go całkowicie wyeliminować, nie wyprowadzając się do lasu, ale jest kilka rzeczy, które mogą znacznie obniżyć ekspozycję na plastiki. Po pierwsze, nie jedz z plastikowych opakowań i na pewno nie podgrzewaj ich w mikrofalówce. Wybieraj szklane bądź stalowe butelki, a nie te plastikowe. Nie trzymaj paragonów w kieszeni, a najlepiej to w ogóle ich nie zabieraj. Używaj kosmetyków bez B P A, a informacje o tym znajdziesz z tyłu każdego z nich. I wybieraj ubrania, a szczególnie bieliznę z naturalnych źródeł jak bawełna czy len. Wyślij ten film kumplowi i sprawdź, czy w twoim domu gdzieś nie czai się plastik.